W tym roku mieliśmy uczcić z Andrzejem 30-lecie naszej znajomości. W 1992 roku razem zostaliśmy zatrudnieni w Młodzieżowym Domu Kultury. W ówczesnych czasach Młodzieżowy Dom Kultury przejął jako punkty filialne Ogródki Jordanowskie i my trafiliśmy do takiego punktu filialnego numer 2. Andrzej jako kierownik tego obiektu, ja jako nauczyciel. I tak naprawdę to w sierpniu, kiedy pierwszy raz ze sobą zaczęliśmy rozmawiać, już jakaś taka nić porozumienia między nami powstała. I trwało to przez te 30 lat. Andrzej dla znajomych, przyjaciół, kolegów po prostu Bronek. Stał się moim przyjacielem, nie tylko moim, bo całej mojej rodziny. A tak naprawdę to był mi bratem.
Wszyscy mówią o Andrzeju dobrze. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że był moim przyjacielem. I to jest taka sytuacja, w której trudno wszystko powiedzieć, co by się chciało powiedzieć. Ale powiem tak. Szliśmy razem przez kilkadziesiąt lat. I teraz, kiedy jest nas tak mało, w ogóle w MDK jest nas mało, to w momencie, kiedy ktoś odchodzi, bardzo odczuwa się tę stratę, ten moment. I to jest właśnie taki moment. Najgorsze jest to, że dla mnie osobiście to narasta, czyli łapię się na tym, że jeśli zdarzy mi się mieć chwilę wolną, bo ktoś nie przyjdzie, no to myślę o tym, że pójdę wypić kawę do Andrzeja. No i wtedy dzieje się coś dziwnego, bo przychodzi to otrzeźwienie, że jednak już go nie ma. Co gorsze, już nigdy go nie będzie, ale myślę, że z tą kawą na mnie czeka gdzieś tam. Mam nadzieję, że to stanie się oczywiście później niż wcześniej. Ale pierwsze, co mi przyszło na myśl, to właśnie to, że brakuje mi kawy z Andrzejem. Nie tylko tu w MDK-u, bo odwiedzałem go również w domu i tam też piliśmy kawę.
Andrzeju, poznałam Cię 10 lat temu w Młodzieżowym Domu Kultury. W pierwszym momencie wydawałeś się być osobą bardzo na dystans. Myślałam, że relacja pomiędzy nami może być dosyć trudna. Po czasie okazało się, że jesteś zupełnie inny, że jesteś bardzo sympatyczny, że potrafisz okazać nawet swoją przyjaźń.
Bardzo się cieszę, że miałam możliwość z Tobą pracować, bo nauczyłeś też mnie wiele.
Andrzej to przede wszystkim kolega z pracy, kolega, na którym można było zawsze polegać. To ktoś, kto razem ze mną przygotowywał spektakle od strony dekoracji, od strony plakatów. To bardzo dobry przyjaciel, to doradca. Kojarzy się głównie nam w Domu Kultury z dzwoneczkami, które pięknie pobrzękiwały, jak wchodziło się do jego sali numer 6. To przepiękny zapach, który roznosił się po całym Domu Kultury, kiedy on przechodził korytarzem.
Andrzej był fantastycznym człowiekiem, wspaniałym kolegą. Tak. Pracowaliśmy na jednym korytarzu, jakby to tak można było powiedzieć. Moja pracownia pierwsza, jego druga. Kiedy szedł z tym swoim charakterystycznym tupotem, krokami, wiedziałam, że już jest w pracy. Zaglądał do mojej sali. Cześć. Odpowiadałam cześć. Często słyszałam ten jego dzwoneczek charakterystyczny, wiedziałam, że o, Andrzej jest. Tak, dzieci wchodziły na zajęcia.
Dawno.
Ja poznałam Andrzeja Bronka 15 lat temu, tu w Młodzieżowym Domu Kultury i pamiętam, bardzo się go bałam od samego <laughs> początku. Ten mocny krok, mocny głos. Bardzo mnie deprymował, ale też od samego początku był takim moim, no nie boję się powiedzieć, trochę mentorem. Osoba, która wprowadzała mnie w taki świat estetyki. To był człowiek, który bardzo dobrze tą estetykę czuł.
Miał niespotykane poczucie humoru, czasami taki dosyć cięty żart, ale myślę, że nadawaliśmy na jednych falach, ponieważ bardzo lubiłam te jego żarty. W drodze do mojej pracowni musiałam minąć jego salę i zawsze go witałam: cześć Andrzej, cześć Andrzejek. I łapię się teraz, że często przechodząc koło jego pracowni, też właśnie mam taki odruch, żeby się z nim przywitać.
No, dla mnie Andrzej był prawdziwym fachmanem w swojej dziedzinie i miał zasady, których się trzymał, nie szedł nigdzie sobie na boki, nie ulegał modom, Nie pobudzało go byle co. No, to mi się w nim podobało, że to te zasady stosował w swojej pracy szczególnie. I było to widać szczególnie w pracach z dziećmi i z młodzieżą. I czasami mnie to bardzo zaskakiwało, <laughs> rezultaty tej pracy. No ale wiedział, co jest dobre.
Co jeszcze ciekawe jest z Andrzejem, to była jedna z niewielu osób, która, uważam, bardzo trzeźwo patrzyła na to, co dzieje się na świecie i tu, że tak powiem, w naszej placówce. Krótko mówiąc, zawsze mieliśmy o czym pogadać. I tego chyba najbardziej żal. Ja nie będę mówił o jego pracy zawodowej, bo ani mnie to w jakikolwiek sposób oceniać, ani nie jestem jakimś wielkim znawcą na przykład malarstwa, ale uważam, że tak jak brakuje go mi, tak brakuje również młodzieży.
Pan Andrzej Broniecki był moim nauczycielem przez 11 lat. Był dla mnie jak dziadek. Kiedy widział, że męczyłam się nad rysunkiem, podchodził i poprawiał. Tu zdjęcie z wieczorku poetyckiego. Tu zdjęcie, jak robiłam z panem plakat do Kopciuszka. A tu mój portret pana Andrzeja.
Andrzej to wielkie serce dla dzieci. To człowiek, który wokół siebie skupiał często gromadkę zafascynowanych malarstwem, rysowaniem dzieci. Sprawiał wrażenie człowieka takiego poważnego, człowieka niedostępnego. Taki jednak nie był. Przy bliższym poznaniu okazywało się, że jest duszą towarzystwa, że pięknie też śpiewa, że ma swoje ulubione piosenki, które bardzo chętnie razem z nim wykonywaliśmy. Andrzej to świeże kwiaty, które kupował na targu albo chodził do Aldika po piękne bukiety róż, tulipanów. Zazdrościliśmy bardzo Andrzejowi jego pięknego balkonu. Miał niesamowity dar do uprawiania pelargonii. Przepięknie ten jego balkon wyglądał.
A co najbardziej mi zapadło w pamięć, to właśnie ten 1992, kiedy przeszliśmy na tę placówkę. Tam nie było nic, po prostu Obskurnie, nie było mebli i pozyskiwaliśmy sponsorów, sami malowaliśmy, zdobywaliśmy, wszystko wyszarpywaliśmy. Pojechaliśmy, bo Andrzej śledził, nie było tak internetu, śledził wszystkie ogłoszenia w prasie. Na Jacewskiej koło jakichś rolników ogłaszało wyprzedaż mebli. Pojechaliśmy tam i wychodząc, Andrzej zaczął łamywać różne roślinki, patrząc, czy nikt go nie obserwuje, i mówił do mnie, powiedział: schowaj to szybko. A ja mówię, ale jak? A on mówi, takie najszybciej i najładniej rosną. Bardzo mnie to zaszokowało, bo to takie troszeczkę mi się wydawało złodziejstwo, ale później zrozumiałam, o co chodziło. Andrzej po prostu uwielbiał kwiaty, uwielbiał. Jego balkon był zawsze ukwiecony, mógł chyba pretendować do najładniejszego balkonu w Inowrocławiu i zawsze miał świeże kwiaty w wazonie.
Ale najciekawsze chyba były nasze spotkania, można to tak nazwać, przy oknie. Patrzyliśmy na patio i te rosnące kwiaty, którymi się bardzo interesował, które mu się bardzo podobały. Opowiadał mi bardzo często o swoim domowym ogródku, który założył na balkonie. Piękne kwiaty, pokazywał mi zdjęcia. Ja również mówiłam, że mam dużo kwiatów, więc poprosił mnie, żebym przyniosła swoje zdjęcia. Tak zrobiłam. Przyniosłam. Bardzo mu się podobały. Pytał o nazwy, gdzie kupiłam, u jakiego ogrodnika, bo właśnie mówił, że musi sobie w tym roku też takie kwiaty kupić.
Wiele rzeczy nas łączyło, ale wiele rzeczy też nas różniło. Może to właśnie dzięki temu byliśmy jeszcze bardziej dla siebie ciekawi. A taką wspólną rzeczą też, która nas łączyła, to antyki, zamiłowanie do starych rzeczy. Andrzej z niczego robił coś, skupował jakieś resztki dziwnych elementów, nigdy nie wiedziałam po co, później już tak. Sam tworzył, na podstawie rekonstruował na przykład lampy naftowe. Jego dom był cały właśnie takim salą muzealną, w obrazach, w lampach, w jakichś paterach. Zawsze piękna zastawa stara, a ponadto to był świetnym kucharzem. Fantastycznie piekł, gotował. Wiele przepisów do dzisiaj mam od niego i pierwszy w życiu sernik, który upiekłam, to był z przepisu jego.
Jak wspominam Andrzeja i myślę o nim, To zawsze gdzieś w tle słyszę dzwoneczek. Mały dzwoneczek zawieszony był zawsze przy wejściu do pracowni. Wchodziłam i widziałam ten dzwoneczek wchodząc, więc omijałam go. A jak wychodziłam, to zawsze go trącałam głową. I on zawsze się śmiał, że znowu to się zdarzyło. I powiem szczerze, że bardzo brakuje mi tego śmiechu, że znowu trąciłam ten dzwoneczek.
Czy jeszcze coś? No brakuje go w wielu, naprawdę w wielu sytuacjach. I będzie brakować. Ja w każdym bądź razie boleśnie tę stratę odczuwam. Mam nadzieję, że inni tak mocno jak ja, bo to przykre jest, kiedy budzą się uczucia, które niestety wpływają źle również na nas. Ale nie spotkałem osoby, która mówiłaby źle o Andrzeju. Ani tu, ani poza placówką.
Andrzeju, nigdy bym nie pomyślała, że przyjdzie mi w tak szybkim czasie mówić o twojej osobie w czasie przeszłym. Dlaczego tak się stało? Nikt tego nie wie. Bardzo ciężko jest mówić o tym. Dlatego postanowiłam kilka moich słów przenieść na papier i chciałabym to odczytać. Ludzie przychodzą, ludzie odchodzą. Wiemy o tym, ale za każdym razem, gdy się to zdarza, jesteśmy zaskoczeni. To jedyna rzecz w naszej egzystencji, której możemy być pewni, ale często łamie nam serce. W codziennym biegu, zajęci rozmaitymi sprawami, mamy nadzieję, że jeszcze jest dużo czasu. Andrzeju, odszedłeś tak nagle, pozostawiając smutek i wielki żal. A chcielibyśmy tak wiele dokonać. W naszych sercach trwać będziesz na zawsze.
Nie ma go teraz tutaj ciałem z nami, ale czuję się jego taką opiekę, taką obecność nad nami tutaj. Także myślę, że on cały czas gdzieś tutaj krąży i jest cały czas z nami. Brakuje nam Ciebie, Andrzej.
Ja całkiem niedawno otrzymałam od Andrzeja nie jeden, a kilka przepisów na Chleb. Jak wybuchła pandemia, piekł chleb i miał jeden taki przepis, który mi zdradził. Chciałabym Ci, Andrzej, powiedzieć, że piekę ten chleb do dzisiaj według Twojego przepisu. I myślę, że kiedyś wspólnie jeszcze ten chlebek zjemy. Tęskno mi bardzo do Ciebie.
Andrzej, myślę, że tam, gdzie teraz jesteś, będziesz miał ten fantastyczny ogródek, te piękne kwiaty, które wyhodujesz, którymi będziesz mógł się chwalić.
Andrzej to dużo dobroci, dużo serca, dużo takiego przyjaznego podejścia do drugiego człowieka. Będzie nam go brakowało, brakuje nam go już cały czas. Ja nie usunęłam jego numeru telefonu, bo myślę, że może jeszcze kiedyś zadzwoni i poinformuje mnie, że dzisiaj nie wchodzę na scenę, ponieważ on robi dekoracje.
No i przychodzą takie refleksje, że można by jeszcze dużo rzeczy zrobić, czy za niektóre rzeczy przeprosić, podziękować. I tego chyba brakowało tak na co dzień. Odkładało się niektóre czy rozmowy, czy sytuacje. I gdybym mogła, to chciałabym mu podziękować i przeprosić go też.
Dużo bym mogła opowiadać, bo przez te 30 lat wiele wspomnień. Zapytałaś, co chciałabym mu powiedzieć, że tęsknię. Ale myślę, że on o tym wie. I tak widocznie musiało być, że odszedł. Ale w sercu, w pamięci pozostanie. I gdzieś tam chyba się spotkamy. Taką mam nadzieję.
Ludzie bardziej niż przedmioty wymagają naprawy, rozpieszczania, przebudzenia, poszukiwania i uratowania, więc nigdy ich się nie poddawajcie.